Idziemy dalej. Chcę Wam pokazać. Tutaj mamy taką bardzo ciekawą figurę. Jest ona wykonana najprawdopodobniej tutaj na wzór Królewskiej Manufaktury Miśnieńskiej. Pan za taką figurę chce 400 zł. Gdyby ona była z Miśni, kosztowałaby kilka tysięcy, ale ma bardzo ładne zdobienia. Wykonana jest dość dokładnie. Różnice między Miśnią na pewno są. Kolekcjoner, który zna się na wyrobach Miśni, od razu je zauważy. Ale ta figura, pomimo tego, że nie jest Miśnią, prezentuje się zjawiskowo. Ma bardzo ładne zdobienia, malunki kwiatowe, sterczynki tutaj w formie kwiatków. Zobaczcie, to jest bardzo ładna. Pokażę Wam sygnaturkę. Tak. Zobaczcie, tu mamy sygnaturkę, miecze z numerem. Dodatkowo inicjały RB. I tutaj sprzedawca od razu nas poinformował, że tutaj no mamy do czynienia z podróbką. Tutaj no mamy do czynienia z podróbką Miśni, ale cena adekwatna do wyrobu. Wyrób bardzo piękny. Naprawdę prezentuje się tu wspaniale.